Myślisz, że analiza skóry głowy działa tylko w salonie? Ja wykonuję ją online i działa świetnie. Krok pierwszy to krótki wywiad. Wysyłam Ci formularz z pytaniami o objawy, nawyki, pielęgnację, dietę oraz stres. To daje mi pierwszy obraz, co może dziać się z Twoją skórą głowy oraz włosami. Krok drugi to proszę Cię o kilka zdjęć Twojej skóry głowy z różnych perspektyw. Dzięki zdjęciom mogę zobaczyć, w jakiej kondycji jest Twoja skóra głowy, czy się przetłuszcza, czy jest zaczerwieniona, czy ma jakieś stany zapalne, w jakiej kondycji są Twoje mieszki włosowe oraz jaki jest ogólny stan Twojej skóry głowy. Krok trzeci to dokładna analiza. Łączę to, co widzę na zdjęciach, z informacjami o Twojej diecie, stylu życia oraz dotychczasowej pielęgnacji. Ponieważ skóra głowy to nie tylko kosmetyki, ale również i cały organizm. Krok czwarty, dostajesz ode mnie pełne rekomendacje. Dopasowuję do Twojej skóry głowy i włosów szampon, odżywkę bądź maskę, wcierkę, peeling i nie jest to przypadkowe z półki z drogerii. A jeżeli masz jakieś pytania, to po diagnozie nie zostawiam Cię samej, w każdej chwili możesz do mnie napisać. A jeżeli chcesz poznać, co potrzebuje Twoja skóra głowy i włosy, to zapraszam Ciebie do mnie na konsultację. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu konsultacja bądź wyślesz do mnie wiadomość.